Z owianego legendą Old Trafford w Manchesterze witamy i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. A mecz dziś dla Państwa mają przyjemność komentować Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Liczymy na to, że dzisiejszy mecz dostarczy nam naprawdę ogromu niezapomnianych wrażeń. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Ale szatak teraz na piłkę! Goście rozpoczynają spotkanie w takim oto składzie. W bramce wystąpi Iker Casillas. W linii obrony Marquez wystąpi razem z Inigo Martinezem. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Usiłuje strzelać. Wyblok, ależ to zrobił. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Junior Firpo. Junior Firpo. Nüsken. Rice. Declan Rice. Próbuje teraz szczęścia. O, naprawdę, dobra obrona. Rożny w wykonaniu Bruno Fernandesza. Rafinha. Stracona piłka. Ładnie rozpoczyna teraz akcję. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Proszę Państwa, bramka! No, miejmy nadzieję, że teraz nam się ten mecz rozpocznie na dobre.
Możemy podziwiać to zagranie jeszcze raz. Ładne, pewne uderzenie z bliska. Świetna bramka, brawo.
Otworzył nam się wynik, jest jeden zero. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Yamal. Salah.
Queridos aficionados, informamos de que el club instalará una carpa repleta de así
Ale zagrana niebezpieczna piłka. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Mogą wyrównać stan meczu. I mamy wyrównanie! Ten mecz coraz bardziej nam się podoba.
Mamy powtórkę tej pięknej bramki. Obrona robiła co mogła, żeby zatrzymać ten atak, ale mimo to udało się zachować zimną krew i zdobyć bramkę. Mamy bramkę wyrównującą. Widać, że to się spodobało sztabowi szkoleniowemu.
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. Mariona. Bruno Fernandes. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Nüsken. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Nierozważne zagranie. Strata. Mało ma miejsca. Robert Lewandowski. Rafinha. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Gavi przy piłce. Piłka wraca do środka. Obronił to! Zagranie na klepę. Krótko. De Jong ma teraz piłkę. Na dalszym słupku jest Lewandowski. No ale jednak bramkarz przecina to dośrodkowanie. Mocno teraz wybija. Teraz kolejna Bonmati. Piłka do Lewandowskiego. Ależ to było wejście! Tu mogła być bramka! Już wiemy. Jeszcze tylko minuta gry przed nami. Piłkę ma Mariona. Jest próba strzału. Nüsken! Iker Casillas teraz świetnie broni.
Centra w pole karne. Koniec pierwszej połowy na Old Trafford. Zobacz. Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie... A teraz szansę Gavi. Próba mierzonego strzału, ale tutaj chyba trzeba było uderzyć prosto i pewnie.
Też tak sądzę, tymczasem zawodnik sam sobie utrudnił zadanie.
Lamine Yamal ma piłkę. Zobaczmy, jak pokieruje tym atakiem. Bunny. Poszła ta piłka na dobieg. Jest okazja. I mamy gola Roberta Lewandowskiego. Jak ten zawodnik jest w formie, to zatrzymanie go graniczy z cudem.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej, a Lewandowski okazji z takiej odległości nie zwykł marnować i pewnie skierował piłkę do siatki. Zawsze miło patrzeć na radość trenera z bramki dającej prowadzenie. Widać, z jakim zaangażowaniem podchodzi do swojej pracy.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
A zatem mamy wynik dwa jeden.
Con el nueve, Lewandowski.
Mariona. Nüsken. Piłkę ma Mariona. Aj, piękna to była parada! Rzut rożny wykonuje Fernandes. Dośrodkowanie rzutu rożnego pod presją, ale wyłapana piłka. De Jong. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Co teraz zrobi? Salah. Salah traci piłkę, niedokładne podanie. Aitana Bonmati. Za bardzo się cofają, aż proszą się o wysoki pressing. Szansa!
Twarde wejście, ale skuteczne. Szansa Lewandowskiego. Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Gavi przy piłce. Doskonale zablokowany teraz. Aitana Bonmati. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Dwubramkowa przewaga na pewno dałaby im więcej pewności siebie. Oto nadarza się okazja. Będą wykonywać rzut rożny. De Jong ma teraz piłkę. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Sędzia odgwizduje spalonego. To wszystko było na granicy. Nüsken. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Podanie do Rafinhi. Gavi przy piłce. Pewne wejście we własnej szesnastce.
Kibice tutaj wciąż wierzą aż do końca, niosą drużynę swoim dopingiem. Tylko jedna bramka wszystko tutaj zmieni.
Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Z piłką Robert Lewandowski. Lewandowski ma teraz piłkę. No i piłka drugi raz w siatce po jego uderzeniu. Ile radości dała mu ta bramka.
To było dobre wykończenie, szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
A więc mamy trzy do jednego.
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el nueve, Lewandowski.
Salah. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Teraz może być groźnie. Okazja do strzału! Słupek! Gramy dalej! Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Gavi przy piłce. O, teraz pokazała jakość w obronie. Piłka teraz w ich posiadaniu. Virgil van Dijk teraz w sytuacji nie do pozazdroszczenia. Pani sędzia gwiżdże po raz ostatni. Miejscowa ekipa musi uznać wyższość przeciwnika.
Jeśli popatrzeć w statystyki, to wygrana tego zespołu jest zaskoczeniem. W posiadaniu i szansach było mało optymistycznie, ale jak widać i tak udało się wygrać.